Elastyczne metody dostawy, czyli na przykład regulacja ceny zależnie od wartości koszyka. Chodź, pokażę Ci, jak to zrobić w sklepie WooCommerce.
No dobra, to w pierwszym kroku musimy zainstalować wtyczkę, a więc najpierw wejdź na swoją stronę internetową, następnie dodaj slash i dopisz W P myślnik admin. Najprawdopodobniej pod tym adresem właśnie będzie znajdował się Twój panel administratora, do którego dostęp powinieneś dostać od osoby, która wykonała dla Ciebie stronę czy też sklep. Następnie z lewego bocznego panelu wybierz wtyczki, dodaj nową i teraz tutaj będziemy sobie szukać Flexible Shipping. Myślę, że jak wpiszemy już samo Flexible, powinno już nam za chwilkę się coś pokazać. Tu mamy opcję dynamicznego koszyka zakupowego, edytor formularza, a tutaj mamy elastyczne metody, metody dostawy. Ja już mam ją zainstalowaną, więc ty kliknij sobie tutaj zainstaluj, poczekaj chwilę, a następnie kliknij włącz. Po uruchomieniu przechodzimy tutaj do zakładki WooCommerce, a następnie ustawienia. Teraz wchodzimy w zakładkę wysyłka. Jak masz już dodaną strefę czasową, to ok, jeżeli nie, no to po prostu ją tutaj kliknij ten przycisk tutaj i dodaj strefę czasową. Następnie ją wybieramy, strefę wysyłki, przepraszam. Czyli jeżeli masz inne zasady wysyłki do Niemiec, do Polski, do Czech i tak dalej, no to po prostu musisz to sobie skonfigurować. Następnie tutaj mamy już Polska, wszystko ładnie i tak dalej i to mamy opcję dostawy. Tutaj, tak jak widzisz, jest ich już kilka dodanych, ale na potrzeby tego filmiku dodamy jedną kolejną. Robimy dodaj metodę wysyłki i teraz standardowo, normalnie dostępna jest płaska stawka, darmowa dostawa oraz odbiór osobisty. Teraz, tak jak widzisz, jest tu również elastyczne metody dostawy. Dzięki temu, że zainstalowaliśmy tą wtyczkę. Więc wybieramy to, robimy dodaj, no i jest dostępne na liście. Wybieramy edytuj i w pierwszym kroku możemy sobie to tutaj jakoś nazwać. Jeżeli masz kilku kurierów, no to warto nazwać to właśnie tak, jak się nazywa ten kurier, aby dać możliwość wyboru klientom. Niektórzy klienci wolą kurierów D P D, inni U P S, a dla innych jeszcze nie ma to znaczenia. Więc wpiszmy na przykład kurier D P D. I tak jak widzisz, fajnie od razu tam zaproponowało integrację, więc jeżeli faktycznie korzystasz z tego kuriera, to możesz skorzystać tutaj z jakiejś integracji, jakoś się połączyć, dzięki temu automatycznie powinny być generowane listy przewozowe i tak dalej. Ok, zjeżdżamy w dół. Minimalna wartość zamówienia. Yy, opcja darmowej dostawy. Co możemy tutaj zrobić? Więc podajemy kwotę. W tym przypadku niech to będzie właśnie dwieście złotych. Yy, bezpłatnie. Tu możemy sobie zmienić komunikat, taki, jaki ma być wyświetlany, czy na przykład yy, darmowa Dostawa. Super. Wyświetl informację o brakujących zakupach. Ja myślę, że warto to zaznaczyć, bo to jest zawsze taka mobilizacja dla klienta, tak? Jeżeli widzi, brakuje Ci jeszcze trzydzieści złotych, no to myślę, kurczę, warto coś tam jeszcze sobie dorzucić do tego, do tego koszyka, czy to może jakiś bidon, czy skarpety, to już zależnie wiadomo od tego, co sprzedajesz. Fajnie od razu wtedy dodać też upsell, czyli opcję taką, że ktoś może podbić sobie order bump, przepraszam, coś, coś w tym stylu, czyli bezpośrednio zaraz przy przycisku dodaj do koszyka, w sensie sfinalizuj zamówienie, będzie opcja dodaj jakiś kolejny tam produkt, który oczywiście też można fajnie sfinali-, poustawiać, aby był wyświetlany tematycznie, tak? Czyli na przykład, jeżeli to jest właśnie sklep sportowy i ktoś kupuje sobie ławeczkę treningową, no to fajnie zrobić, żeby wtedy jako ten bump wyskakiwało, że możesz kupić jeszcze sztangę, albo ciężary, albo podkładkę na podłogę. No? Jeżeli ktoś bierze drążek, no to można mu zaproponować, wiadomo, inny drążek, tak? Albo, no znaczy, no inny drążek to może zły przykład, ale można zaproponować gumy treningowe, tak? Do, do tego drążka, albo właśnie odżywkę, czy, czy to już zależnie od tego, wiadomo, co jest dostępne w sklepie. Wartość paczki tutaj możemy zmienić na wartość koszyka. Pokaż tylko dla zalogowanych, no to myślę, że można pominąć, no bo raczej chcemy, żeby wszyscy mogli korzystać z tej metody dostawy. Oczywiście, jeżeli chcesz inaczej, to możesz to zaznaczyć. No i teraz wbijamy w tabelę, na której polega właśnie cała tutaj magia tych dynamicznych metod dostawy. Tutaj możemy sobie wybrać właśnie cenę, albo możemy ustawiać też wagę, no bo jeżeli są różne wagi, możemy różnie wycenić dostawę, tak? Jeżeli mamy indywidualny transport albo transport na palecie, no to wtedy warto sobie to dostosować, tak? Jeżeli przesyłka waży sto kilo, może kosztować na przykład sto złotych. Jeżeli waży pięćset kilo, możemy zrobić, żeby kosztowała na przykład dwieście złotych, tak? Więc sobie zróbmy, że będzie zależna od ceny. Więc załóżmy, że jeżeli będą zakupy od złotówki do powiedzmy pięćdziesięciu złotych, to zróbmy, żeby dostawa kosztowała aż dwadzieścia złotych. Z względu, że powiedzmy nasz koszyk tutaj się nie opłaca wtedy aż tak dużo, najprawdopodobniej nie zarobimy na tym produkcie, więc robimy drogą dostawę, żeby to jakkolwiek się tam jeszcze opłacało. No i dodajemy kolejną zasadę, regułę, czyli robimy od pięćdziesięciu jeden złotych do powiedzmy stu złotych. Niech ta dostawa kosztuje na przykład te piętnaście złotych. Kolejny element. I tak można sobie to pododawać, pododawać. Oczywiście to już zależne jest od Ciebie. Teraz zrobimy od sto jeden złotych, niech będzie do sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Zróbmy, że to będzie dziesięć złotych. Z pozoru może wydawać się to i od dwustu, tak jak, tak jak pamiętasz, mamy darmową dostawę. Z pozoru może wydawać się to błahe ustawianie, że dla takich małych widełek tutaj szczypać się o dziwne pięć złotych, ale zobacz, jaka będzie różnica. Jeżeli mamy tutaj różnicę chociażby tych pięciu złotych, to jeżeli dziennie wchodzi powiedzmy sto zamówień, to już masz pięćset złotych każdego dnia. To jest już znacząca kwota, prawda? Gdzie tak możemy spojrzeć, pięć złotych, dwa złote, trzy złote, ale wiadomo, wtedy jest skala i może wyglądać to zupełnie inaczej. Ok, tu są jeszcze jakieś opcje pro, ale my tego nie mamy w wersji darmowej wtyczki, więc robimy zapisz zmiany.
No i to tyle. I generalnie wszystko już powinno być w tym momencie gotowe. Metoda dostawy powinna być dostępna. Warto jeszcze przejść sobie do koszyka i sprawdzić, czy na pewno wszystko działa, czy opcja darmowej dostawy działa prawidłowo, czy nie działa. Jeżeli darmowa dostawa by tutaj nie zadziała prawidłowo, bo czasami też tak może się zdziać, ze względu właśnie tutaj na tą darmową dostawę od dwieście złotych, to proponuję wtedy po prostu sobie wpisać tutaj jako, jako kolejny wariant, zrobić dodaj kolejny wariant, tam dodaj kolejną regułę i zrobić od dwieście złotych, na przykład dwieście tysięcy, zrobimy tutaj, tak dobrze powiedziałem, dwieście tysięcy, no podałem więcej niż dwieście tysięcy, ale okej. dwa miliony wyszło i robimy wysyłkę wynosi zero złotych. I teraz robimy zapisz i wtedy mamy już na pewno darmową dostawę.
Jeśli masz jakieś pytania związane z tworzeniem stron internetowych, czy też właśnie obsługą sklepu, na przykład na WooCommerce, to daj mi znać w komentarzu lub napisz do mnie maila. Wszystkiego dobrego, cześć!